Dla kogo jest Polska?
To niech wsadzi głowę w mrowisko, może mu do rozumu pójdzie.
Dla Niemców jest Polska, proszę pana, nie dla Niemców, tylko dla nas.
Tuskowi.
Proszę pana, on tak wykra jak Wałęsa. Poszedł do ludzi Wałęsa, zaczęli krzyczeć, mówi, o, nie chcecie ze mną rozmawiać, to ja idę do domu. To jest druga kopia Wałęsy. Wałęsy też był patriota. Wielki patriota.
No a wie pani, że Jarosław Kaczyński popierał przecież Lecha Wałęsę na prezydenta.
Proszę pana, dokąd się nie pozna człowieka, ma się przyjaciół, stado. I dokąd ich się nie rozpozna, to się z nimi człowiek obchodzi kulturalnie.
Nie były ujawnione akta, proszę pana, to wszystko była solidarność, a później się wszystko...
A później w trakcie kontaktów wychodzi kto co sobą reprezentuje. Mam rację?
Proszę pani,
Przez kontakty z ludźmi.
Mało krwi zostało wylane.
tak zrobił wam PiS wodę z mózgu, jak Putin Rosjanom, jak Putin Rosjanom.
Proszę pani, pani mi nie będzie robić. Proszę pani.
Co pani powie?
Ja coś powiem.
Pani aż piekła dostała.
Wałęsa i Tusk są razem.
Patriotka.
Sprzedali Polskę i tak było.
Tak. 2 złote dali, 2 złote mu dali do emerytury A teraz
Wałęsa k***a sprzedał swoich ludzi. Niech odda pieniądze, które miał oddać Wałęsa górnikom za Nobla.
Mm.
Komuś dał? Nie.
Dzieciaki chodzisz i pokazujesz.
A teraz mówi, że pieniędzy nie ma?
Bo wybory są na jesieni.
Dziad, ubek je...
I ludzie po prostu... No chcemy po prostu poznać opinię ludzi.
Tyle Wałęsę, tak mogę powiedzieć. Na Wałęsę.
Wałęsa to jest zdrajca narodu.
Jesteśmy za.
Zdrajca narodu.
Ale ostatnio był na spotkaniu.
Jesteśmy za. Dlatego, że no, rząd, pan
Bo pani jak uważa, że kto wygra? Że rząd.
Polska wygra, proszę pana, Polska.
kamerzysta, Polska, o tak.
No ja myślę, że to o to chodzi, żeby właśnie Polska
Oczywiście.
Polska
wygrała.
No bo oczywiście, tak.
wygra. Ja mówię, ja pracowałam.
Gdzie on? Niech on idzie dalej do Berlina.
Ale proszę pana, z kim z tych
Niech si ucieka do
Proszę
dwóch panów jest za Polską?
Berlina.
Pan mi odpowie. Z kim z tych dwóch panów jest za Polską?
pana, ja jako nauczyciel pracowałam.
Ale że żaden...
No z tych dwóch panów.
O właśnie, pytanie.
Z kim on, który z tych panów jest za Polską, proszę pana?
Czy to jest pan za Polską?
No ja jestem, ale...
No to jakie porównanie?
Ja pracowałam za grosze, ale wiedziałam, że jesteśmy po wojnie, że kraj się odbudowuje.
Ale ja po prostu zadaję pytanie, bo takie pytanie będzie na jesieni w wyborach, więc po prostu
Nie, nie, ten
Nie, nie, to znaczy...
pytamy ludzi.
bazar to jest taki...
Wszyscy musimy pomóc, nie tylko
Bazar to on jest PO-wcem.
Tak, tak, tak jest,
jednostki. I
Ja wiem
tak.
uważam, że Polska to jest
o mnie, jak jest bazar.
Musi...
Czas pokaże.
święta rzecz dla nas, dla Polaków,
Tak.
Czas pokaże, jak to będzie.
dla patriotów. Polska to tak jak matka, jak miałaś 5 synów, poszli na wojnę, nie wrócili i rozpaczała.
Bo jeszcze nie wiedzą, że to jest Niemiec. Jeszcze nie wiedzą, że to jest Niemiec.
Tak Polska ubolewa nad wszystkimi, co giną.
Ale oszukuje, to nie umie powiedzieć prawdy.
No tak, tylko mnie w ogóle nie ma pojęcia, w ogóle w ogóle
To się ludziom podoba. I tak się ludziom podoba. Ja nie wiem,
Proszę
nie ma
oni nie mają
pani,
o rządzeniu.
rozumu. Pani mówi, ma nie pani rozum.
powiem pani jeszcze jedną rzecz. Niemcy są o tyle od nas mądrzejsi, że u nich media, 80% mediów jest w rękach niemieckich, a u nas 80% mediów jest w
Posprzedawali.
Jest, nie?
mediach zachodnich i szkalują ile chcą, a 20% mediów jest w rękach Polski.
No i koniec. I to wystarczy.
Więc o czym my mówimy? O czym my mówili? Jak Tusk był u władzy, wyprzedawali co się dało. Kopalnie likwidować, przetwórnie warzyw, przetwórnie mleka, przetwórnie wszystko likwidować, zakłady pracy, wy za grosze Niemcom. U nas więcej jest niemieckich majątków jak naszych polskich.
Ludzie nie myślą, a ja myślę. Ja jestem teraz po udarze, wyszłam tydzień temu ze szpitala.
To pani niech się nie denerwuje, dużo zdrowia pani życzę.
Proszę pana,
Pani
Tylko proszę nie pokazywać tego Niemka, no Niemca.
dla mnie Polska to jest...
tego, żeby nie pokazywać.
No w ogóle nie pokazywać, no.
No ale wie pani, no ludzie mają prawo wyboru, no.
Jak ci ludzie, jacy to są ludzie?
No taka jest demokracja.
Proszę pana, pan jest młody, więc ja mówię, Polska była 123 lata pod zaborami.
Tak. Dla mnie to są śmieci, a nie ludzie.
I to, co się dzieje, które pokolenie, ile pokoleń się wychowało przez te 123 lata? Parę pokoleń. Teraz żyjemy, ja mam za rok 90 lat, a kiedyś żyli ludzie 50, 60 maksimum. Ile pokoleń? 3 pokolenia. I ci, co przeciwko Polsce, to są wszystko właśnie potomkowie po rozbiorach Polski.
Komuna.
A była pod ruskim,
Komuna.
Ale to jakby mogła pani uściślić, czyli ci, którzy są przeciwko obecnej władzy, mają ten syndrom postzaborczy, tak?
austriackim. Tak jest, to są pokolenia pozaborowe. Polska 123 lata, ludzie o tym nie... Proszę pana, o czym my mówimy? Za rządów Platformy zlikwidowali historię. Jedna lekcja w tygodniu. Czego można nauczyć?
Ale tak, ale policję likwidowali, wojsko likwidowali, Polskę likwidowali.
Jednostki wojskowe niepotrzebne, policja niepotrzebna, szkoły likwidowali, przedszkola, przychodnie likwidowali, wszystko niepotrzebne.
Nie, nie. I ludziom się to podobało.
A pani jak uważa, kto wygra tę bitwę?
Jak do pana...
Jestem za.
Za.
Musi być ten.
Proszę pana, jak do pana Arłukowicza dyrektor szpitala na Ursynowie dzwoni i mówi,
To jest sprzedawczyk.
A mi się wydaje, że
że nie ma pieniędzy,
Niech on idzie.
stoi i patrzy, już ona jest przeciw ta, co stoi.
Niech.
i mówi, że nie ma pieniędzy na szpital, a pan Arłukowicz jako minister zdrowia mówi, zamknij szpital, to jest minister, świnie paść, a nie na ministra.
Niech, wie pan.
Zamiast szukać z tego wszystkiego jakiegoś wyjścia, bo ludzie chorują i szpitale są potrzebne, tak jak szkoły, przedszkola, firmy, instytucje, bo ludzie muszą z czegoś żyć i muszą pracować. Tak dla pana Arłukowicza szpital, nie masz pieniędzy, a był ministrem zdrowia. To zlikwiduj go, zamknij i koniec, co?
A przepraszam, a pani jak uważa, kto wygra tę bitwę o Polskę? Bo Jarosław Kaczyński mówi, że trwa bitwa.
Ojej, Jarosław, mój kochany Jarosław,
Że Jarosław.
Tak, to musi być, bo
Jarosław, Jarosław, jak ja wczoraj ten reset, jak on zdradził Polskę tam w Ameryce, o tej, wie pani, o tej tarczy antyrakietowej, to jest świnia.
Proszę pana, to jest chłopak z Żoliborza. Jego matka uczyła na Żoliborzu w liceum Lelewela, a że się obydwaj kłócili.
On przyszedł z Niemiec po to, żeby zrobić szum Polsce.
no pewnie, no przecież.
Oczywiście.
30 tysięcy emerytury mieć, to po co mi się byłoby jeszcze głowić, no? Po co?
Ale skoro jest mu niedobrze z tym rządem, to niech odda tą emeryturę.
Bym spokojnie żył.
Po co mu ta emerytura?
Proszę pani, ja jeszcze inne przemyślałam, inne sprawy. Jeżeli komuś jest tak źle w Polsce, granice otwarte. Niech się wyprowadzi do Niemiec, do Rosji.
Schengen.
Tak.
Otwarte do Szwecji, gdzie tylko chce, proszę bardzo. A tutaj jak zaczęła rządzić PiS, Polacy zaczęli z Anglii, z Niemiec, z Francji wracać do Polski, bo tu mają pracę, a tam, gdzie są korzenie, tam zawsze nam jest najlepiej.
Walczymy, proszę pana, o Polskę. I pan też, jak panu źle.
Jest pan młody, nie najlepiej u mamy?
To jest ostatnia szansa teraz.
Tak, no przecież.
Jak ten wróci.